Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. O, okej. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj wracamy do Lumber... Lum, Lumberjack Tycoon. Pomacham wam jeszcze. Pomacham wam jeszcze. Dostaliśmy takie f***ki z ostatniego halloweenowego eventu. Więc zacznijmy grać. Okej. Dwa, mamy dwadzieścia dolarów. Okej. Nie, tego nie chcę za drugie. To... Chyba mam wrażenie, że nam progres zresetowali. Tak, chyba nam... Chyba nam usunęli progres. No, kurde, nie mogę podnieść. Dobra, będzie trzeba to podnieść. Okej, Johnny. Słuchaj, Johnny. Nie. O, proszę. Co wy tam? Jest. Dobra, mamy, mamy naszą siekierę. Musimy od nowa wszystko robić, niestety. No nic. Okej. Wiem, jak w tą grę się gra. Spokojnie, Roblox. Będziemy brać kawałki, które już ktoś wykopał, ale my je zużyjemy. Dzięki czemu, bo bez wysiłku będziemy dostawać dużo pieniędzy. I będę zapisywał co jakiś czas grę, żeby, żeby nie stało się to, co wcześniej. Stracimy nasze cały progres. Mam wrażenie, że, że te kawałki, które nie wykopaliśmy, aby nam nie da, dali tego. Hajs. Nie, nie dałem pieniędzy, musimy sami wykopać, niestety. No ale nic. Zacznijmy w takim razie grę. Okej, dobrze. Taka przyjemna gra do odpoczęcia. Po, po dniu pełnym wrażeń. O kurde, o, ciekawe.
Więc no, pracujemy. Pracujemy, nie śpimy. Aha. A to może ja to dam tutaj, może wtedy się sprzeda. O, udało się. Ta sprzedarka po prostu nie działa. Trzeba dać na prawą. No i dostajemy pieniądze. No, no i jest super. No i dostajemy... Może to nie są jakieś ogromne kwoty, ale wciąż coś. Widzę, że tutaj dużo osób ze mną pracuje. U, to jest takie drzewo, mięsne drzewo. Widzicie? Wygląda jak mięso. No przynajmniej na tyle to no drzewo z Minecrafta z jeden dziewiętnaście. Ale no. Sobie odpocznijmy i, po, i pograjmy w tą przyjemną małą grę. Dobra, to nie jest mała gra. To była kiedyś jedna z najpopularniejszych gier, ale no. Rozumiecie. Oho. Nie sprzedaje im się z tego, co widzę. A ja im pomogę wyjąć. Ja nie mogę im, im wyjmować niestety. Muszę chyba wyjść z serwera, albo ja muszę mógł im wyjmować, więc no. Settings, music, sales, close. Jak się zapisuję w tej grze? Żeby... E, e, load. This. Nie. Nie, close. Huh. The last load you loaded from automatically during the game and, and no exit. Blanks and items that are on properties, trash money and backup tools, save logs, wood and not cut by semi. Do not save. Aha. Okej. Nie rozumiem trochę jeszcze, jak się to... Jak się zapisuje. Spytam się tamtej osoby. Ze Zeus, hej Zeus. Spytajmy się go, może on będzie wiedział.
Hmm. Hello. Wiesz, wiesz jak zapisać? Ja nie wiem, ja nie wiem. Aha. Okej. Okay. Nie pomógł mi za bardzo. Nie pomógł mi za bardzo, chyba nie zrozumiał, o co mi chodzi. Kurde, mógłbym sobie pójść po telefon, ale nie mam go blisko siebie. Może gdzieś tu? Nie ma. Nie ma go w moim pokoju, niestety. Może pod deską? Nie. Menu. Jak ja mam zapisać? Próbuję coś innego, ale w następnym odcinku już będę wiedział, bo sobie wygooglam albo jeszcze poradnik na YouTubie. Więc no. Ale mieli ludzie, to był ten Zeus. Ta Halloween, on przez tego Halloweenowego eventu wygląda trochę głupio. Drzewo się chyba regeneruje. O, to było takie jakieś takie bardzo drogie drzewo. O, widzę, że Zeus kupił samochód. Kurde. Muszę pamiętać, żeby, żebym nie klikał tego no, w, shifta, bo, w, bo wtedy nie mogę jakby tych rzeczy brać. O. No dajesz, wlatuj tu. Musisz się sprzedać za dobrą sumkę. No ale przyjemnie jest tak sobie posiedzieć, porąbać drewno w miłej muzyce.
No, za niedługo nową siekierę będziemy mogli kupić. No, słyszałem, że wystartowała swoją maszyną. Zeus. Nie wiem, czy wy to słyszeliście, widzowie. No, ale no. O. <clears throat> Kiedyś w końcu będzie trzeba coś z Viverem nagrać. O, tak, on mi musi jeszcze pomóc miniaturką. Kompletnie, żebym o tym zapomniał. Więc no. Wejdźcie na kanał Viver trzy. On pomaga mi przy miniaturkach i robi dobry content, więc wejdźcie na jego kanał. Fajne odcinki robi. Ostatnio Supermarket Simulator coś nagrał. A i ten film będzie mieć lepszą miniaturkę niż ten ostatni z tej gry. Oby. Mogę to wziąć? Mogę, mogę. Dobra, kradniemy, kradniemy. Hehehe. Nie no, i tak już nikt tego raczej nie wykorzysta, więc no. Więc ja mogę wykorzystać na swoje skromne początki. <sighs> Lepiej się z tym nie bać, po prostu to obciąć już tutaj. Och, możemy chyba kupić nową siekierę, więc chodźmy. Kurde. No dajesz! Drewno. Dobra, chodźmy. Ale, ale muzyk, ale muza. Ile? A to jest to, o kurde, to jest druga to. Nie będę się nawet pytać. Kupię może nową. Nie wiem, czy zbierać na to, no ale raczej kupię. Tak. Dzięki tomu.
Mamy nową siekierę, widzowie. Pochodźmy sobie jeszcze może po tej mapie. Tu możemy kupić ziemię. Tam mamy most. I no takie przyjemne miejsce. Nie no, ale chyba to będą krótkie odcinki z tej gry. Bo jeszcze muszę to wrzucić, a już trochę późna godzina jest dwudziesta czterdzieści trzy, więc no. Ech. To nie wiem jak wy. Ale sprawdzę, czy zapisywanie działa. Kurde, nie zadziałało. Co? Nie rozumiem, jak ta gra działa, ale no. Widzimy się później. Pa, pa. Kurde. Pa, pa.